Pani poseł, widać ewidentnie, że Polacy budzą się. Polakom nie podoba się ta polityka rządu, która polega na zwijaniu chociażby tego wszystko, co udało się przez ostatnie osiem lat rządów Zjednoczonej Prawicy wypracować.
Znaczy Polacy są naprawdę oburzeni i ta fala niezadowolenia wzrasta. Nie wiem, skąd się biorą takie sondaże, które są przedstawiane, ale ja, mając na co dzień do czynienia z ludźmi, e, słyszę, jak ludzie się wypowiadają na ten temat. Ludzie są oburzeni, że nie mogą oglądać tego, co chcą. Ludzie są oburzeni tymi wszystkimi sprawami, które się w tej chwili w Polsce rozgrywają, tymi atakami na telewizję publiczną, na radio publiczne, na prokuraturę, tym osadzeniem w więzieniu dwóch posłów, podczas kiedy tysiące skazanych chodzi na wolności. No to jest po prostu coś, co się ludziom nie mieściło w głowie i co ciekawe, to nie tylko ludzie, którzy pamiętają stan wojenny, się budzą i mają odpowiednie skojarzenia ze stanem wojennym, ale zauważam też, że coraz więcej ludzi młodych zaczyna się temu sprzeciwiać, bo nie może się zgodzić na taką rzeczywistość.
Na tym wiecu przede wszystkim był były premier polskiego rządu Mateusz Morawiecki. Popatrzmy, jak został przez Polaków powitany.